Siemaneczko, z tej strony Ognisty. I jeszcze nie w tym odcinku kupujemy bobusy, ale i tak przechodzimy dzisiaj do drugiej mapki. W ogóle też nie patrzyłem, ale tutaj mamy już czwóreczkę, też po 200. Tutaj już 3 bije i prawie 300 HP. Tutaj po 3 i 45, a tutaj zostawiłem sobie słabe. Sobie kupujemy. Chyba kupię sobie te najsłabszych najwięcej. O dobra, mamy ich już trochę. Najgorsze, że nie mam nigdzie się dowiedzieć, ile tych mam. To jest trochę wkurzające. O dobra. Hop, forest. No to mnie cofa. Dobra. My musimy przejść trochę. Przy okazji sobie dam tutaj pety na królika. Oczywiście na pewno nie zużyję swojego tutaj tych, no żeby złapać, bo tak czy siak mi się tego nie opłaca, jedynie w tej nowej krainie będę chciał połapać. Nie tylko do kolekcji, bo tutaj już widzę na YouTubie, że ludzie robią kolekcję i ma właśnie wejść, że właśnie za, tak samo jak Pet Simulator X, że za daną ilość petów możesz założyć więcej do EQ. To będzie fajne, bo ja już z tej początkowej to nie mam jedynie dwóch, trzech petów. Ogólnie właśnie tego i dwóch tej początkowych. Ale i tak mam dobre pety. Dobra, idziemy. Chcę kupić bicza, bo przynajmniej będę mógł dalej. Dobra, i hop. Dobra, teleport beach. To już mamy takie kraby. O, fajnie, że znowu jest sklep. O, i tutaj jest gość. Ale on nic nie mówi, nic nie robi. Dobra. To idźmy dalej. W ogóle bardzo ładnie ktoś to zrobił. W sumie nie ktoś, tylko ten stworzył grę. O, to są dwa rodzaje petów. Muszę przekazywać. Tak! Chcesz tego? To się uda, będę mieć kolejnego do kolekcji. Nie chodzi mi go w ogóle, żeby sobie go trzymać, ale chodzi mi o kolekcję. Ja, ten ma 600, ten nie wiem, a ten ma ile? 420, dobra.
To sobie zabijmy tego. Razem sobie moje pety. O, dużo mam HP w sumie. Lecimy. No i będzie się. Dobra. Wild Shuba Dog. Mamy tego Starter Cat, Foxa, Bunny i Dog. A teraz będę mieć jeszcze tego. Dobra. I Hop. I mamy Shuba Dog. Dobra, ile Shuba Dog? Yeah, Shuba Dog jest dobry. Więc fajnie. A teraz chcę złapać tego. Nie, nie October. Dobra, October też chcę do kolekcji. Chcę zebrać wszystkie pety. Moim celem właśnie jest zdobyć wszystkie pety w ogóle, jakie są. I też będzie właśnie te za Robuxy, ale teraz nam się pojawiło jeden więcej. Mamy Master Wizard. I on jest już drogi. Dość. Dobra. O, będziemy chcieli zaraz złapać. Wow, ale sporo już. Sporo. Przez to, że ciągle daje, to są coraz lepsze. I mamy October. Dobra. I October jest słaby. Ale zawsze coś. Do kolekcji. I jeszcze tego kraba chcę na pewno mieć. Znaleźć go i spróbować go złapać. I też chcę zobaczyć, ile kosztuje następna kraina. Ten hoverboard w ogóle się mega przydaje tutaj, bo człowiek nie. Dobra, ale już wiem, że 1,6. Dobra, chcę tego złapać. Może nawet będzie do założenia, byłby fajny. Ale będę chciał teraz poszukać kraba, bo chyba zostanie mi jeszcze jakiś jeden na razie, czego można kupić. Ale jaka moja armia? Tutaj 4 pety. Będę chciał za niedługo, żeby móc założyć jak najwięcej. I żeby móc w ogóle mieć w EQ. Hop. Mamy. O, dobra. I on już hop. Nie. Może nie tak. Tak właśnie, żeby założyć. 4, 5, 5, 4. No dobrze, nieźle. Tutaj już chyba nic, a ja szukam kraba. Chcę złapać kraba, bo to jest chyba ostatni pet, jak na razie widzę, którego brakuje mi do kolekcji.
No nie, bo to jest jakiś chłop ma lwa. To jednak dużo mi brakuje. A chcę mieć jak najwięcej. Idziemy sobie ten. Z tego kraba znaleźć, tylko... Właśnie, nie próbowałem wchodzić, a to jest chyba najlepsza zabawa. Aha, chłop chce przejść do następnej krainy. W sumie jakby to byłoby możliwe, to by było śmieszne. A chcę. Ech, przyjął innego trade'a. Ale już nie mogę. Nie mogę przejść, jest blokada. Szkoda. A my nie chcemy tego, my chcemy kraba. Ale chyba kraba nie znajdziemy. Szkoda bardzo, bo chciałbym do mojej kolekcji. Ale zaraz się pójdziemy do tego towna połapać jeszcze. A chłop ma to jest jakiegoś szarka, no to... Gdzie ewidentnie po prostu kampią, czekając aż pojawią się pety. No i zbierają, gdy są dla nich ceny. Ja tu nawet kraba nie mogę znaleźć. Sobie zabijmy tego. Zawsze się może pojawić inny, a się przyda nam. Pieniądze zawsze się przydadzą. Chciałbym właśnie byle jakiego, którego nie mam jeszcze w eku, mogę przyjąć, nawet gdyby był słabszy od tego. A też chcę, żeby tego Scuba Dog ten poszedł wyżej. Też chcę takiego kraba, chłopie. Dobra. Mogłem złapać. Patrzę, oglądam w ogóle pety. Ale tak. Nie. Na pewno według mi się od razu już podoba bardziej niż Pet Simulator X w ogóle zbudowanie. Pety też są ładniejsze, bo no nawet sobie porównajcie. Tutaj macie takiego starter doga, a tam macie takiego innego. Krab! Dobra, niszczymy go, musimy go zdobyć.
On jest epikiem, bo ja mam Raidera same. Raidera. To jest starter, basic. To są dwa starter, a to są basic. Musimy przed tym chłopem złapać go. Wszyscy chcą. Tak! Mamy kraba. Ale on w sumie no nie jest najlepszy. Ja się na pewno mniej bije, no bo te wszystkie biją po 5, a ten 3, ale zawsze do kolekcji. Jak ja to mówię, zawsze do kolekcji. Ale dobra, nie chcę kolejnego. No widzicie trochę, jakie to są. Idźmy jeszcze do forest. Chcę złapać tego jednego, którego nie mam jeszcze. Bo jest jeszcze ten jeden, którego nie ma. O, jest tam. Dlatego. My go zabijemy w pół minuty. No widzicie, ile to bierze. No i sobie łapiemy. I już kolejny do kolekcji. No na pewno kolekcję już mamy pokaźną. Tego chcę. Delete. I który się jeszcze powtarza oprócz tych założonych? To nie. No i na pewno już jest fajnie. Chcę kupić sobie... Myślę, że będę teraz zbierać właśnie na następną krainę, chociaż szybciej pewnie kupię te Robuxy, ale to na pewno nie na razie. Więc ja mówię wam pa, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. I jak będziecie chcieli, to może jakiegoś peta wam dam. Nie, nie chcę. Więc jak potrzebujecie peta jakiegoś, no to napiszcie, ja mam, daję. Pomyślę, że nawet taki krab, no zawsze dla niektórych. Nawet w ostatnim odcinku byłem jeszcze słaby. Gram sobie półtorej godziny, no godzinkę sobie około gram, może nie będę przesadzać, półtorej. No i już jestem lepszy, a myślę, że może w następnym lub za niedługo na pewno chcę wykupić ten sklepik, bo naprawdę fajne. Tutaj, że te, chcę na pewno tutaj, bo są mega tanie. I Pet Strong to już miałbym mega silny pet. A chcę innego takiego sobie założę.
One są słabsze od tamtego, od kraba. Znaczy łatwiej się łapie, a i tak są lepsze. Chociaż to możliwe dlatego, że mam te założone. Myślę, że o, jakbym miał teraz tego kraba założonego. O. Złapałem nawet. Nie, to nie ten. No i właśnie z kraba zróbmy sobie na wyższy level, to będzie bić o wiele więcej. I w ogóle mega szybko idzie to. No i tym szybciej, więcej będzie się nagrało. I myślę, że teraz jest to szansa, że może nie będzie tak, że sobie pewnie, że pewną, że nie będę w tej, tak samo jak w no, Simulator, jak w tej słabszej, tylko może już tej lepszej, bo i tak już mam dość dobre pety. Pewnie za niedługo wszyscy youtuberzy będą w tą grę nagrywali. No Pet Simulator X mi osobiście się znudził. O, i dobra, mamy na drugim poziomie. Chyba się za dużo nie zmieniło, ale będę chciał go ulepszyć. Jak najbardziej. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i piszcie komentarz chcę peta, to wam będę dawać na przykład takiego kraba, doga, autobusa. Więc piszcie, a ja wam mówię.